Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku po raz drugi będziemy rozgrywać międzyzespołowe pojedynki. Tym razem wybrałem Real Madryt. Mamy 6 limitek: Modric, Asensio, Isco, Kroos, Sergio Ramos i Gareth Bale. 10 saszetek, tak. Na pierwszym odcinku startujemy. Jeżeli chodzi o Manchester City, to wygrał Sterling i będzie on reprezentował swój klub. I mamy pierwszego zawodnika, Sergio Ramos. Zaczyna już tutaj nam punktowanie. Pozostałe karty nie ma Realu, więc lecimy dalej. Barcelona, Bayern, Gremio, Courtois, Atletico i Napoli. W kolejnej saszetce mamy Inter, Boca, Barcelona, Manchester City, Spartak i jeszcze raz Manchester City. Barcelona, tutaj mamy Manchester City, Atletico, Paris Saint-Germain, Borussia i ponownie Paris Saint-Germain. Piąta saszetka. No, zobaczymy, czy będzie rarka. Tutaj Inter, Schalke, PSV, Boca, Inter i jest rarka, no patrzcie, no mega sprawa. Messi. Szkoda, że nie Ramos, bo to by totalna euforia była. Ale cóż, zostawimy go sobie tutaj na boczku, żeby był widoczny. I lecimy dalej. Na razie Ramos na prowadzeniu. I kogo mamy tutaj dalej? Juventus, Manchester City. Jest Gareth Bale. Czyli dwóch już zawodników mamy. Paris Saint-Germain, Barcelona i Porto. Kolejna saszetka. Bayern, Lovren, Marcelo, ale nie ma go na limitce. Porto, Juventus i Paris Saint-Germain.
Isco. Mamy Isco. Trzeci zawodnik. Angel Di Maria z Paris Saint-Germain, Barcelona, Bayern, Spartak i Paris Saint-Germain. Zostały nam dwie saszetki. Miejmy nadzieję, że wpadnie któryś zawodnik po raz drugi. Nie trzeba będzie dalej szukać. PSV. Tam ktoś jest z Realu. Kto? Nacho. Jego nie ma na limitce. No i mamy ostatnią saszetkę dzisiaj. Bayern, Gremio, Porto, Inter, Borussia i Manchester City. Tak więc tych trzech zawodników dzisiaj pojedynkuje się jeszcze dalej o miano tego, który wystąpi w tym wielkim finale. Tutaj nie ma nikogo z Realu. Jest Isco, moi drodzy. Ale zobaczymy, może jeszcze ktoś będzie. Barcelona, Atletico, tutaj nie ma, a tu PSV. Czyli jeżeli Real będzie w finale, bo jest, jego będzie reprezentował Isco. Czyli już mamy dwóch. Sterling i Isco w wielkim finale, w wielkim pojedynku. Zapraszam Was na kolejny pojedynek. Będzie Barcelona. Zobaczymy, kto tam wygra. Dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.